Reset energii w siedem dni, czyli przyciągnij to, co Twoje. Może czujesz się zmęczona, zaczynają się wakacje i potrzebujesz specjalnej dawki energii po to, żeby zainwestować w siebie, zainwestować w swoje marzenia. Kolejne siedem dni, czyli ten reset energetyczny, pomoże Tobie w tym procesie. Cześć, jestem Kinga Paulina i witam Ciebie na moim kanale, w przestrzeni, w której dzielę się doświadczeniem z Ho'oponopono. I co to jest takiego to Ho'oponopono? Ho'oponopono, prastara hawajska praktyka pojednania, wybaczania, naprawiania relacji, znana jest praktycznie na całym świecie jako to cudowne, wręcz magiczne narzędzie czy magiczna modlitwa rozwiązująca problemy. W jaki sposób działa Ho'oponopono? Ho'oponopono działa poprzez nasze oczyszczanie, czyli to, czego ja doświadczam w mojej rzeczywistości. Ty, to, czego Ty doświadczasz w Twojej rzeczywistości, to jest po prostu odbicie tego, co mamy w sobie, tak? Co ja mam w sobie i co Ty masz w sobie. No właśnie, i do tego sprowadza się ta magia. I teraz tak, jeżeli spojrzymy na jeden z głównych filarów Ho'oponopono, jakim jest wzięcie pełnej odpowiedzialności za to właśnie, czego doświadczamy, to wstępuje w nas moc, moc sprawcza. No bo skoro ja jestem odpowiedzialna za to, czego doświadczam, Ty jesteś odpowiedzialna za to, czego doświadczasz, to znaczy, że możemy to zmienić. Właśnie. Słuchajcie, te kolejne siedem dni, pierwsze siedem dni lipca pozwolą Tobie na bardzo głęboką transformację. Nie wiem dlaczego poczułam, że powinnam zrobić właśnie taki cykl i właśnie teraz. Dlaczego? Lipiec, siódmy miesiąc, siedem dni. Ale za chwilę powiem o znaczeniu liczby siedem, bo najpierw powiem o tym, co, czego możesz się spodziewać i co da Ci ten właśnie energetyczny reset z Ho'oponopono trwający siedem dni, który zacznie się już jutro. I jak zwykle, słuchajcie, korzystam tutaj z moich notatek. Czyli po pierwsze, uspokoisz umysł i ciało. Wyjdziesz z trybu walki, gonienia i nadmiernej kontroli. No właśnie. O tym gonieniu i kontroli było w poprzednim nagraniu, także zapraszam Ciebie do niego, e, gdzie mówię właśnie o tym, dlaczego wszystko to, co gonimy, ucieka przed nami. No właśnie. Te kolejne siedem dni, słuchajcie, to będzie taki wgłąb, e, dogłębny wgląd właśnie w to, jak przetransformować naszą energię na poziomie duchowym, żeby właśnie zamienić się w taki magnet.
Magnes. <laughs> Magnet po hiszpańsku. Ok. Kolejna rzecz. Będziemy oczyszczać emocje i przekonania. No właśnie, emocje i przekonania, które blokują Twoje przyciąganie, tak? Przyciąganie tego, czego chcesz, które blokują ten brak może, który odczuwasz, poczucie takiej niewystarczalności czy lęk. Bo z perspektywy Ho'oponopono tak naprawdę jedyne, co stoi między mną, między Tobą, a tym naszym marzeniem, tak? Tym, czego chcemy doświadczać, w jaki sposób, z kim, gdzie i tak dalej, to są, słuchajcie, te nasze błędne wspomnienia, bolesne wspomnienia przechowywane w podświadomości. Co z tego wynika? Wynika z tego mniej więcej tyle, że my nie musimy zmieniać rzeczywistości, prawda? Nie zmieniamy naszego oblicza odbicia w lustrze, tylko oczyszczamy te przeszkody po prostu, które stoją nam na drodze, a są to te nasze programy. No właśnie. Kolejną rzeczą to będzie PowrótDoSiebie, czyli powrót do serca. Wiele razy już o tym mówiłam tutaj na kanale, że w momencie, gdy łączymy się z naszym sercem, czujemy się w pełni, czujemy się na właściwym miejscu, we właściwym czasie, tu i teraz. Czujemy, że wszystko płynie, po prostu płynie. Ja jestem. Ty jesteś i cała reszta płynie bez wysiłku. No i właśnie, kolejną rzeczą, na którą otworzą nas te siedem dni, to będzie wzmocnienie intuicji i połączenie z tym naszym wewnętrznym prowadzeniem. A z poziomu Ho'oponopono to raczej będzie połączenie z naszą inspiracją. Czyli pozwolimy sobie na to, żeby wyciszyć ten cały hałas, który mamy w głowie zazwyczaj i połączyć się właśnie z tą inspiracją, z tym, kim naprawdę jesteś, czego tak naprawdę chcesz, czego tak naprawdę pragniesz, jakie jest to Twoje prawdziwe marzenie. I ostatnia rzecz, słuchajcie, to będzie, no właśnie, stanie się magnetyczną, czyli w momencie, gdy my oczyścimy te blokady, to nagle wszystko po prostu będzie przychodzić. Ktoś zadzwoni, dostaniemy jakiś mail, kogoś spotkamy na ulicy, ktoś o czymś nam powie, Po prostu wszystko przychodzi. I to jest główna intencja, tak? Tych siedmiu dni. Tych siedmiu dni. <clears throat> Właśnie powrót na to, powrót do tego, żeby otworzyć serce, a w momencie, gdy my otwieramy serce, łączymy się z sercem, otwieramy się na przepływ. No właśnie. I teraz tak, słuchajcie, yy, czego możecie się spodziewać podczas każdego z tych dni? Yy, zanim przejdę tutaj do yy, tematów na każdy dzień, to powiem właśnie pokrótce, czego możecie się spodziewać. To będą krótkie nagrania, tak? Będę starała się zamknąć w około dziesięciu minutach. Yy, I na pewno będzie krótka refleksja, yy, będzie prowadzone oczyszczanie, tak? Z Ho'oponopono, będzie afirmacja, tak? Czyli to słowo. Słowa są tak potężnym narzędziem w kreowaniu, w kreowaniu rzeczywistości, której, której chcemy doświadczać, no i tej, której nie chcemy doświadczać, bo my przez słowo kreujemy. Pamiętamy w Biblii, na początku było słowo. No właśnie. Kolejną rzeczą, słuchajcie, która też będzie codziennie, to będzie mały rytuał, który pomoże po prostu nam y, ucieleśnić tą energię przyciągania. Y, I tak naprawdę jest to praktyka dla duszy. Jest to, na, jest to praktyka dla duszy, wymiar duchowy, ale jak wiemy, wszystko to, co dzieje się w tym wymiarze duchowym, przekłada się na naszą rzeczywistość. Dzień pierwszy, tematem dnia jeden będzie PowrótDoSiebie. Dzień drugi to będzie zmiana energii z braku na pełnię. Dzień trzeci. Uwolnimy potrzebę kontroli. Dzień czwarty. Zobaczymy, dotkniemy tego, jak to jest przyciągać właśnie z lekkością, w lekkości. Dzień piąty, bardzo ważne, otworzymy się na przyjmowanie. Czy jestem gotowa przyjmować? Czy jesteś gotowa przyjmować? Dzień szósty. To, czego ja pragnę, to, czego ja szukam, też mnie szuka. To, czego Ty pragniesz, to, czego szukasz, też Ciebie szuka. To już jest. Tylko znowu pamiętamy, że tą blokadą między tym, między mną a tego, czego szukam, między Tobą a tego, czego szukasz, są te nasze błędne wspomnienia. No właśnie. I dzień siódmy. Ja jestem źródłem. Ja jestem. Bardzo potężnie transformujący dzień siódmy. No i dobrze, słuchajcie, yy, Jeżeli czujesz, że jesteś gotowa na to, żeby przestać biegać, żeby zmienić taktykę, to te siedem dni jest dla Ciebie. Bo te siedem dni nie tylko pozwoli oczyścić Twoje programy, na podstawie których do tej pory działałaś, czyli prawdopodobnie właśnie biegałaś, ale przetransformuje też. Przetransformuje energię, żeby móc zacząć inaczej doświadczać tej rzeczywistości. I teraz powiem jeszcze o znaczeniu liczby siedem, o symbolice liczby siedem, mm, która jest bardzo potężna. I słuchajcie, tak jak wcześniej powiedziałam, ja nie planowałam tego cyklu. Przyszło mi to do głowy tak naprawdę wczoraj i po prostu poczułam, że to jest coś, co powinno być zrobione, coś, co jest potrzebne. Duchowe y, znaczenie siódemki to jest introspekcja, cisza i mądrość. Czyli znowu szukamy prawdy w nas. Szukamy w nas wszystkich rozwiązań, bo my już mamy wszystkie rozwiązania. Ty już masz wszystkie rozwiązania, tylko potrzebujemy się z tym połączyć. No właśnie. Siódemka to też połączenie czasu duchowego i materialnego. Jest to liczba harmonii między tym, co duchowe, czyli trójka, i tym, co ziemskie, czwórka. Siódemka jest naturalnym cyklem transformacji. Stąd też lipiec, siódmy miesiąc, siedem dni. Siedem dni tygodnia, siedem faz księżyca, siedem czakr, siedem lat jako pełny cykl, cykl w psychologii rozwoju, siedem stopni alchemicznej przemiany. W tradycjach uzdrawiania siódemka symbolizuje proces przemiany od oczyszczenia poprzez uświadomienie aż do aktywacji i integracji. Jest to boska doskonałość i pełnia. W Biblii i wielu duchowych tekstach siódemka to liczba boskiej pełni, odpoczynku, Błogosławieństwa. No właśnie, słuchajcie, dlatego te siedem dni tutaj to nie jest przypadek, ale to nie był mój pomysł, to po prostu jest inspiracja, <laughs> która do mnie przyszła. Ta siódemka to symboliczna podróż duszy. Z chaosu do klarowności, z braku do pełni, z gonienia do przyciągania. Także już jutro, pierwszego lipca, pierwszy dzień. Jeżeli jesteś gotowa na przemianę z Ho'oponopono w cyklu siedmiodniowym, to te kolejne siedem dni jest dla Ciebie. I pamiętajcie też, że mamy siedem kroków do realizacji marzeń. No właśnie. siedem. I to może być też Twój pierwszy krok. I przez te siedem dni, słuchajcie, cena siedmiu kroków do realizacji marzeń będzie niższa. Po to, żebyś mogła też sięgnąć po dodatkowy materiał, dodatkowe wsparcie. Także już jutro przez kolejne siedem dni siedem kroków do realizacji marzeń w nowej, niższej cenie podczas trwania właśnie naszego siedmiodniowego programu oczyszczania energii, resetowania energii po to, żeby zresetować się po prostu na nowo. Już dziś co możesz zrobić? Możesz zapisać swoją intencję na te siedem dni. I zapisz w komentarzu, skomentuj, jestem gotowa na siedmiodniową transformację. Jestem gotowa na siedmiodniową transformację. Więc zastanów się, zanim zaczniemy jutro, jaka jest Twoja intencja. Możesz ją zapisać na karteczce papieru. Po prostu e, złożyć tą karteczkę papieru i zostawić, tak? Nie musimy patrzeć na intencję codziennie. Wystarczy, że raz ją zapiszemy, poczujesz ją w sercu i połączysz się z nią. Dziękuję za Twój czas dziś, dziękuję za to, że jesteś. Do zobaczenia jutro i pamiętaj o tym, że kocham Cię.